Witam Państwa w kolejnym odcinku o odznace honorowej Zasłużony Pracownik Państwowy. Pierwotnie odznaka została ustanowiona uchwałą Rady Ministrów z dnia dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku i nosiła nazwę Zasłużony Pracownik Rady Narodowej. Następnie zarządzeniami Prezesa Rady Ministrów z dnia szesnastego kwietnia siedemdziesiątego piątego roku oraz dziewiątego lipca siedemdziesiątego piątego roku zmieniono nazwę oraz wygląd odznaczenia. Odznaka stanowiła zaszczytne wyróżnienie nadawane za wybitne osiągnięcia w pracy zawodowej, szczególnie zasłużonym pracownikom państwowym. Odznaka ma kształt medalu okrągłego o średnicy trzydziestu trzech milimetrów i wykonana jest z metalu złotopodobnego. Zawieszona jest na wstążce o szerokości trzydziestu milimetrów z szesnastomilimetrowym paskiem koloru białego po środku i siedmiomilimetrowymi paskami po bokach koloru czerwonego. Projekt odznaczenia opracował pan Edward Gorol. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka i zapraszam na następny o medalu za udział w walkach w obronie władzy ludowej.